Początek lutego to idealny czas na cięcie drzewek i krzewów owocowych. Jest teraz przepiękna pogoda, sucho, słonecznie, to jest idealny czas, gdy nie martwimy się, że wejdą nam choroby grzybowe. Ale uwaga, nie wszystkie drzewka tniemy teraz. Agrest, usuń starsze, najgrubsze pędy, by młode miały więcej światła. Porzeczki przycinamy nadmiernie zagęszczone gałęzie, dzięki czemu owoce będą zdecydowanie większe. Jagoda kamczacka. Jagoda kwitnie najszybciej, lubi przejrzystość, więc zrób miejsce nowym pędom. Maliny jesienne tniemy przy samym podłożu. Malino jeżyny i jeżyny wytnij tylko te, które już owocowały, by nie zabierały miejsca młodym pędom. Winorośl to prawdziwa delikatność w ogrodzie. Jeśli przytniesz ją za późno, zacznie tak zwanie płakać, czyli zaczną wypływać soki. Gdy soki krążą, roślina traci cenne składniki, co może ją osłabić, dlatego tniemy ją teraz, zanim zacznie odczuwać pierwsze oznaki wiosny. Drzewka ziarnkowe to teraz nasz priorytet, czyli jabłonie i grusze. Przycinamy im chore, krzyżujące się, nadmiernie zagęszczające się gałęzie, aby latem słońce dotarło do wszystkich owoców i nie tniemy teraz drzewek pestkowych, takich jak wiśnie, czereśnie czy brzoskwinie, ponieważ one mają zdecydowanie mniejszą zdolność na warunki pogodowe, czyli na niskie temperatury. Je tniemy po owocowaniu. Obfitości plonów.